czterdzieści pięć lat temu poznanianka Teresa Zarzeczańska przepłynęła jako pierwsza kobieta kanał La Manche. Był to niebywały wyczyn, natomiast są współcześnie tacy, którzy chcą popłynąć dalej, dużo dalej. Za chwilę o nich będziemy rozmawiać, jednak na początek przypomnijmy wyczyn pani Teresy.
Byłam najlepszą polską pływaczką, żabkarką. To już na trzecią olimpiadę nie czekałam na Montreal. Wiedziałam o tym, że kto kanał La Manche chociaż raz w jedną stronę przepłynie, to jest najlepszym na świecie. I płyniemy do plaży Szekspira już nasmarowana. Sędzia ładuje się na ponton. Mirek tam się jeszcze zmywa z lanoliny, bo mnie smarował, pomógł mi smarować. Te zdjęcia są rozjaśnione w laboratorium, jak ci wywoływali film w telewizji.
Tak, było trochę ciemno nagrane wcześniej,
No bo przed wschodem słońca to było.
przed wschodem słońca.
Była godzina piąta czterdzieści pięć, jak wystartowaliśmy. Byłam w euforii, że jest to ta jedna, jedyna szansa w moim życiu pływackim, sportowym. Przecież ja udowadniałam niedowiarkom w Polsce, że to ja jestem najlepszą pływaczką, że to ja powinnam być wcześniej na olimpiadach.
Tak wyglądała historia pani Teresy Zarzeczańskiej, natomiast my teraz porozmawiamy z człowiekiem, który chce zdobyć koronę oceanów. Jedni zdobywają koronę ziemi, zdobywając najwyższe szczyty na poszczególnych kontynentach, a nasz gość chce zdobyć koronę oceanów. Czym ona jest? Za chwilę się Państwo dowiecie. Naszymi gośćmi są Rafał Domeracki, przygotowujący się do zdobycia korony oceanów, a także jego trener, trener oddechu Maciej Szyszka. Witam panowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobrze, no na początek musimy wytłumaczyć, czym jest korona oceanów, ponieważ przygotowując się do naszej rozmowy, przyznam się, wpisałem w internet korona oceanów, Wikipedia, nie ma takiego hasła. To, to teraz tłumaczymy.
No można, może to pokazuje to, jaki to jest e, trudność w pokonaniu, że nawet jest trudność to opisać do Wikipedii, ale tak naprawdę to jest siedem przepraw na całym świecie, rozłożonych na siedem kontynentach. Są to wybrane najtrudniejsze przeprawy do przepłynięcia. Każda przeprawa ma jakąś inną trudność, nie są to wszystkie przeprawy jednakowe, czyli nie można być pływakiem, który specjalizuje się w jakiejś tylko dziedzinie pływania, na przykład w ciepłych wodach. Musi być takim neutralnym, jak ja to mówię, pływakiem, musi potrafić pływać uniwersalnym, musi pływać i w zimnej wodzie, i w ciepłej wodzie.
Albo uniwersalnym.
Także gdzieś tutaj trzeba tak być mocno zbudowanym bardzo psychicznie.
I żeby wchodzić, bo jednego razu płynie się w wodzie, tak jak na przykład Molokai, jest to na Hawajach przeprawa pomiędzy dwoma wyspami. Tam temperatura dochodzi do dwudziestu siedmiu stopni.
To tak jak lubię.
<laughs> No, dla zawodnika długodystansowego, gdzie tam jest dystans czterdziestu dwóch kilometrów, nie jest to dobra woda, już jest za ciepła, przegrzewa się organizm.
Mhm.
Czyli gdzieś to też obrazuje, to właśnie jest ta trudność. Ale za chwilę trzeba popłynąć z tej korony oceanu, żeby zaliczyć ją, trzeba popłynąć kanał północny, gdzie temperatura wody spada do trzynastu stopni, średnio płynięcie jest. I trzeba gdzieś się przy...
Czyli jak w Kołobrzegu w lipcu.
No, można tak powiedzieć, że nasz Bałtyk ma takie też nieraz kaprysy.
Trudność polega na tym, że to są długie dystanse, na tym, że jest gorąco, że jest zimno, na tym, że są fale, że są prądy. Na czym polega główna trudność tych, tych odcinków? I, i, i jakie są to dystanse? To są zbliżone po czterdzieści parę kilometrów?
Nie, nie, nie. Dystanse są bardzo zróżnicowane, bo tak jak cieśnina gibraltarska, która ma w linii prostej czternaście kilometrów, tak najdłuższym jest Molokai, gdzie ma czterdzieści dwa kilometry. Są to zawsze długości podawane teoretyczne, czyli w linii prostej. Zawodnik nigdy nie płynie w linii prostej, zawsze go gdzieś wznoszą prądy boczne. Świetnym przykładem to jest, bo ja już z tej swojej korony, swojej korony oceanów, powiedzmy, podjąłem dwa razy kanał La Manche.
Czyli tak jak pani Teresa.
Tak, tak, tak. Rozpocząłem od jednej z najtrudniejszych przepraw właśnie od kanału La Manche, dlatego że z tych siedmiu odcinków można gdzieś też sobie ułożyć, gdzie co jest, w jakiej trudności. I drugą przeprawą wybrałem kanał La Manche jako trudności, bo najtrudniejszą przeprawą będzie jednak ten kanał północny, Szkocja, Irlandia, gdzie woda jest trzynaście stopni, czyli taki zwykły śmiertelnik, żeby mu to uświadomić, zawsze to powtarzam, można wejść sobie do łazienki, odkręcić zimną wodę, odczekać chwilę, żeby poleciała ta najzimniejsza woda i wtedy właśnie jest ta woda temperatury trzynastu stopni.
I co, kanał La Manche jest trudny?
Jak wiemy, nikt w tej wodzie nie chce, tak, nikt nie chce takiego prysznicu brać w takiej zimnej wodzie.
I wejść do wanny na minutę.
Ja potrafię w takiej wodzie płynąć czternaście godzin.
No dobrze, a ja mam wrażenie, że Maciej Szyszka wchodzi do zimniejszej wody, do swojej lodówki, <laughs> którą już nieraz widziałem z lodem e, i dlatego też on przygotowuje ciebie do tych najzimniejszych e, przepraw. E, Dlaczego właśnie Poznań i jak w Poznaniu przygotować się do przepłynięcia e, Kanału Północnego?
To może ja powiem w ten sposób. Z Rafałem pracuję bardziej pod kątem oddechu i to jest taki główny element. Zresztą z Rafałem pracuje tak naprawdę wiele osób. I pod kątem zimna ma, że tak powiem, przygotowuje się pływając w rzece i tak dalej. Może będzie możliwość opowiedzenia jeszcze też. Także to jest to, czym ja się zajmuję. Przygotowanie się w polskich warunkach, myślę, jest bardzo trudne z, z racji tego, że jest mało takich akwenów, gdzie można popływać, zwłaszcza powiedzmy latem.
A próbę będzie w lipcu Rafał podejmował, dlatego no, będzie miał na pewno duży problem, żeby się do tego przygotowywać.
Tak, tak, tak.
Można ćwiczyć statycznie w jakimś tam zbiorniku z zimną wodą, aczkolwiek nie jest to samo i organizm jednak inaczej wydatkuje energię w ruchu i musi się nauczyć tego robić w ruchu, dlatego jest to bardzo trudne.
Mhm. O co chodzi z tym oddechem? Dlaczego on jest tak ważny?
No, płynąc na tak długim dystansie, ekonomia tutaj, wzięcie trochę mniej tych oddechów na przestrzeni na przykład piętnastu godzin, to jest bardzo duża oszczędność energii tak naprawdę i może to na jakichś krótkich dystansach nie wydawać się takie kluczowe, to na takim dystansie czterdziestu paru kilometrów bardzo dużo się zyskuje na tym prawidłowym oddychaniu.
Tutaj gdzieś padło takie stwierdzenie w fragmencie reportażu, że lanoliną było trzeba się nasmarować. Ty też się smarujesz tą lanoliną?
Tak, do, do dnia dzisiejszego nie ma lepszego tłuszczu niż lanolina, dlatego że lanolina nie zmywa się w tej zimnej wodzie.
To cały czas działa?
Nie chroni nas to, jak to gdzieś nieraz się czyta, że lanolina nas chroni od zimna. Nie, bardziej nas chroni od słonej wody i od tego, żeby się nie poobcierać przy wysiłku, dlatego że gdybyśmy się poobcierali, jest rana i wtedy sól by nie pozwoliła nam płynąć, po prostu straszliwy ból, gryzienie tej soli, bo La Manche jest bardzo słonym kanałem.
Mhm. Wspomniałeś, Maciej, o rzece, ale jakiej rzece? O Warcie? Bo dzisiaj rano pierwsi goście mówili o przepływaniu Warty tutaj w tym studiu.
No nie, też mo- tak. Tak, można też trenować w Warcie. Ja akurat gdzieś jeżdżąc po Polsce, nie, do pływania wystarczy głębokość siedemdziesiąt centymetrów.
Trochę płytko chyba. Okej.
Dla mnie to jest najważniejsza temperatura wody. Im niższa, tym dla mnie lepiej do treningów.
A ile jest teraz w Warcie?
Znaczy nie, nie, nie pływam w Warcie na co dzień, także trudno mi jest to stwierdzić.
<laughs> Okej.
Pływam na rzece Noteci. Noteć ma na dzień dzisiejszy trzy stopnie. Także gdzieś to jest przyjemnie rzeźko, trzy razy w tygodniu.
Okay. Trzy stopnie, a tam ma być trzynaście. No to jeszcze...
E, tak. E, czas przebywania. <laughs> Ja jestem też brązowym medalistą Mistrzostw Świata z Murmańska w lodowym pływaniu na dystansie jednego kilometra, gdzie płynięcie odbyło się w wodzie zero stopni, ale ja tylko przebywam piętnaście do szesnastu minut w takiej wodzie, a tu jednak trzynaście stopni będę przebywał dwanaście godzin.
Mhm. Czy przebywanie w takiej temperaturze, w tak zimnej wodzie, czy tego się można nauczyć? Czy to można wytrenować? Czy organizm swój można wytrenować?
Yy, organizm generalnie się wszystkiego nauczy tak naprawdę i musi się nauczyć generować energię. I to, co robi Rafał, jest o tyle mm, może trochę trudne do zrozumienia i zarazem niesamowite, że on jest jakby, utrzymuje pewien balans i ta temperatura, w której on płynie, to jest bardzo na granicy tego, czy organizm się dogrzeje, czy on będzie w stanie to przepłynąć, czy nie. To nie jest tak jak wejście do takiej zimnej wody, która powiedzmy ma zero stopni. Płyniemy i tak naprawdę nasze możliwości tylko się kończą.
Mhm.
Czyli najlepsze mamy możliwości startując, tak, i tylko rozładowujemy baterię.
Rozładowujemy baterię.
Rafał generalnie utrzymuje cały czas równowagę.
między tym, co go wychładza, a tym, co jego organizm potrafi wygenerować w postaci generalnie też ciepła i pracy mięśni.
Mhm.
Może o jakiś tam jeden stopień na przykład w wyniku swojego treningu, pracy, nie wiem, po roku może czasu jeden stopień można uzyskać i poprawić. I każde przesunięcie o jeden stopień to jest bardzo duży wyczyn.
Granica, może ja to teraz jeszcze powiem, granica między wpadnięciem w hipotermię a płynięciem takim normalnym jest to granica włosa, czyli moje życie, jak wchodząc do takiego kanału, stawiam na granicy włosa, gdzie popełnienie przez mój team, który jest na dzień dzisiejszy liczy dziesięć osób, jest to fizjoterapeuta, trener pływania, czyli jako pierwszy polski profesjonalny taki team zbudowałem. I oni czuwają przy takich płynięciach nad moim bezpieczeństwem, ale ta granica, czy wrócę z tej przeprawy, mam uśmiech po prostu. <laughs> Ja wiem, że jest ta granica włosa, ale gdybym się bał wchodzić, nie robiłbym tego. Ale granica między życiem a śmiercią jest tylko granica włosa, przez to gdzieś też ta korona oceanów jest porównywalna do korony ziemi.
Mhm.
Tam też jest granica włosa, czy się wróci z tych gór, czy nie. Tu jest tak samo. I teraz moja przeprawa, która będzie w tym roku dwudziestego drugiego lipca, jest okienko pogodowe. Właśnie to jest ten kanał północny.
Też jest okienko pogodowe, tak jak w górach.
Tak, tak, nie, nie pływamy. Nie chciałbym tu zdradzać wszystkich szczegółów, dlatego że e, trzeba też wybrać to okienko pogodowe i wpływa na to bardzo dużo czynników, e, gdzie potrzebowałem około ośmiu lat, żeby tego wszystkiego się nauczyć i wybierać już okienka, które mi są odpowia- odpowiadają, a nie są narzucane na przykład przed kapitana, który mnie zabezpiecza.
Mhm. Mhm.
Czyli to też jest taki szczegół, który właśnie nie zdradzamy i mój team to opracował, można powiedzieć, do perfekcji.
Ten kanał północny ile godzin w wodzie?
Gdzieś będę płynął około dwunastu trzynastu godzin w temperaturze gdzieś zbliżonej między dwanaście, nie będzie na pewno przekraczać trzynastu stopni.
A w tym czasie coś się je, coś się pije, coś uzupełnia się?
Tak, jak już tu wcześniej wspomniałem, każdy zawodnik musi wszystko przystosować pod siebie. Jest to bardzo cenna wiedza, gdzieś której też się nie ujawnia, dlatego że cały świat obserwuje takie płynięcia i chce się dowiedzieć, bo to są takie czynniki, które też wpływają na, na sukces finalny. To żywienie, które odbywa się podczas tych dwunastu godzin, gdy będzie źle zaplanowane, może skończyć się fatalnie dla zawodnika.
Mhm.
Mdłości, wymioty. Ja mam za sobą już bardzo ciężką próbę płynięcia kanału La Manche.
Mhm.
W dwa tysiące osiemnastym roku podjąłem się próby przepłynięcia kanału La Manche ósmego czerwca. Mogę też zaraz tutaj zaznaczyć, dlaczego to jest ciężka próba. Na tysiąc osiemset osób, które przepłynęło na dzień dzisiejszy kanał La Manche, tylko cztery osoby na świecie zrobiły to na początku czerwca, czyli uznajemy to gdzieś do piętnastego czerwca, czyli to jest na wiosennej fali.
Mhm. To jest trochę tak jak zdobywanie szczytów zimą, latem, wiosną.
Tak, można, można tak porównać, że ten kanał La Manche, jeżeli ja go za, uda mi go się przepłynąć na początku czerwca, to będzie to porównywalne do wejścia na ośmiotysięcznik zimą, bo letnie płynięcia, które odbywają się już w takich przyjemniejszych temperaturach, powiedzmy od piętnastego lipca do końca sierpnia, można to porównać do wejścia letniego na Mount Everest i tak jest to porównywalne wysiłkowo.
Mhm. Rozumiem. Koronę Ziemi zdobyło, jeżeli wierzyć statystykom, około trzystu pięćdziesięciu osób. A ile osób zdobyło koronę oceanów?
Na tą obecną chwilę jest to około piętnastu osób. Nigdy nigdzie się nie podaje, ile osób jest tak jak ja w trakcie płynięcia, ale już ukończyło piętnaście osób.
Mhm. Rozumiem, że nie ma takiego czasu, że dajemy sobie na to pięć, sześć lat, dziesięć lat. Jak się w tym czasie nie uda, to się nie uda.
Nie, nie, nie.
Mamy czas do końca życia.
Tak, tak. Mamy czas, dopóki mamy zasoby finansowe, jak ja to mówię, bo po śmierci pewno ta...
No i zasoby gdzieś w organizmie.
Nie, tutaj bym akurat. <laughs> Nie wiem, może ja jestem takim człowiekiem, który zawsze wejdzie do tej wody i popłynie. Świat cyfr, jak ja to mówię, dla mnie nie istnieje. Gdzieś jak tam dostajemy informację, że będzie woda dwanaście stopni, trzeba płynąć czterdzieści pięć kilometrów, to ja mam takie podejście w życiu, no trzeba wejść, spróbować i zobaczyć, jak będzie. Tak też odbyło się to, gdzieś tutaj właśnie wracam, na drugiej próbie kanału La Manche, gdzie pani sędzia mi mówi, że proszę pana, są tak trudne warunki, że płynięcie będzie tylko, no maksymalnie jak pana ciało wytrzyma, to będzie dwie godziny i nic więcej. Jak pan przesunie granicę do trzech godzin płynięcia w takich warunkach, gdzie woda miała trzynaście stopni, wiał bardzo silny wiatr, dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę, duże zafalowanie kanału La Manche. Pani sędzia, sędzia stwierdziła, że i z kapitanem razem, jak pan przepłynie dwie godziny, to będzie sukces, a jak pan przeciągnie to do trzech godzin, to już będzie to jakiś tam wyczyn na skalę światową.
No i ile było w końcu?
Tak spojrzałem na tą panią, pamiętam to jak dziś i mówię, ale proszę brać pod uwagę, my przyjechaliśmy z Polski. <laughs> Przesunąłem tą granicę do czternastu godzin.
No to w takim razie myślę, że zdobycie korony oceanów to jest tylko kwestia czasu, czego bardzo, bardzo życzę, trzymam kciuki, bo rozumiem, że żaden Polak jeszcze nie zdobył.
Nie, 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 nie jest żaden problem.
No to wierzę w to, że nasz dzisiejszy gość będzie pierwszym, a z takim trenerem, no to to na pewno się uda. Panowie, bardzo dziękuję za spotkanie.